Dlaczego wdzięczność? Czasem wystarczy spojrzeć trochę inaczej. Zamiast skupiać się na tym, czego brakuje, zauważyć to, co już jest. Przestać czekać na więcej i zacząć dostrzegać to, co mamy tu i teraz. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka to nie wygląda jak dar. Wdzięczność to nie tylko uczucie, to sposób bycia, który zmienia nasze podejście do życia. Pomaga budować prawdziwy kontakt ze sobą, z innymi, z Bogiem. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest dobrze, ale o to, żeby umieć powiedzieć: nie wszystko rozumiem, ale chcę przyjąć. I za to też dziękuję. Wdzięczność nie dotyczy tylko chwil, które są łatwe. To również zgoda na to, co trudne, nieoczekiwane, niezaplanowane. Czasem to wybór, by przyjąć dzień takim, jakim jest, zamiast walczyć z tym, co nam przynosi. I właśnie wtedy coś zaczyna się zmieniać. Cicho, powoli, od środka. Bo kiedy jesteśmy gotowi zobaczyć dobro tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko brak, świat wokół zaczyna łagodnieć. Wdzięczność nie domaga się odpowiedzi, nie stawia warunków, po prostu ufa. I właśnie wtedy dzieją się rzeczy, których nie sposób zaplanować. Nie chodzi o to, że wszystko nagle stanie się proste, ale że nasze serce przestaje się szarpać. Robi się w nim miejsce na obecność, na łaskę, na coś więcej. Dlatego ta książka nie jest o idealnym życiu. Jest o życiu codziennym, takie jakie mamy. Z porankami, które bywają piękne, ale i zmęczone. Z emocjami, które nie zawsze są jasne. Z codziennością, która potrafi zaskoczyć. I jeszcze jedno. W tej książce będę mówić o Bogu. Nie dlatego, że trzeba, ale dlatego, że dla mnie On naprawdę jest obecny. Nie jako teoria, ale jako ktoś, kto czasem milczy, ale zawsze słucha. Kto przypomina mi, że nie jestem sama. Ty możesz czytać tę książkę po swojemu, z wiarą albo tylko z ciekawością. Możesz nazwać to, co spotykasz na tych stronach inaczej niż ja. To twoja droga, twoje tempo, twoje życie. Ja po prostu dzielę się tym, co dla mnie okazało się prawdziwe. Zabierz stąd tyle, ile potrzebujesz. Wdzięczność, jakkolwiek ją nazwiesz, działa, bo serce, które dziękuje, staje się bardziej otwarte, a kiedy się otwieramy, łatwiej nam dostrzec, że życie już nas obdarowuje.